Tak, kurwa, krótki wstęp. Siemanko wszystkim. B osiem dotarło. Mamy moją wolną niedzielę, czyli niewolną. B osiem poliftowe. W kombiaczku, napęd na cztery laczki, sto czterdzieści bodajże dwa kunie.
Siedem.
Ile?
sto siedemdziesiąt siedem.
sto siedemdziesiąt siedem, a bo ma zmapowanego już. No tak.
Nie.
Nie.
Oryginał.
sto siedemdziesiąt miałeś i sto czterdzieści dwa. Nie możesz mieć sto siedemdziesiąt siedem, bo tylko sto siedemdziesiąt było najmocniejsze, panie. W B M N wersji. No ale niechaj będzie. Chyba że ktoś ci chipsa zrobił i ci po prostu wpisał w tym. Ale zaraz to zmierzymy, nie ma żadnego problemu. W każdym bądź razie, tu jest właściciel, Jedi, wrócił z Polski, za to widać, jak Rumun wygląda. Witamy, witamy na pokładzie. I tu mamy dwulitrowego T D I-czka, trzeba mu wymienić e, ołówek czy tam imbus i jeszcze mu wrzucimy nową pompę oleju, bo też lubi się w pompie, kurwa, wyrobić dziuła. I tu mamy kombiaczka fajnego z dwa tysiące czternastego, poliftowy. Także będziemy brać się za robotę. Trzeba zrobić ten rozpierdol. Tak przewiduję, że cztery godziny mi zejdzie max. Eee, I teraz tak, gdzie mamy prezenty od świętego Mikołaja? Ano są. Mamy nową pompę, nową, nową, nie jakieś tam gówno, tylko nowe, prawdziwe, made in Germany. No, Niemcy jak potrafią spierdolić, to potem muszą naprawić. Nie ma lekko. Tutaj mamy sznurówki, ołówki, czy jak się to na to do imbusiki, też made in Germany. Ym, no chuj, jest. Jeszcze nawet nam segerka małego wrzucili do zestawu. Pierdolę, jakie to małe, żebym tego nie zgubił. Dobra, no i nic. A więc tak, co trzeba w nim zrobić? Dwie łapy odkręcić, podnieść silniczek, wjechać pod spód, odkręcić misę, zrobić porządek, wymienić pompę oleju, ee, imbusika. I myślę, że cztery godziny max się uwiniemy. I dodatkowo jeszcze wymienimy mu olej. A właśnie, panie, olej ma? Fil-, filtr ma? No to git, kurwa, majonez. Bo fuszery nie robimy. Dobra, na statyw i lecimy z koksem. Mamy. Teraz tak. O. Oglądamy, jak się to ma.
Ladies and gentlemen, mamy nas zajebisty, zajebisty okrągły, okrągły imbus. E, Michael, jaki ty tu masz nalot? dwieście sześćdziesiąt tysięcy. Jak widzę ten napis kurwa Made in Germany, to mnie się kurwa normalnie wątroba od dupy odkleja. Chuj ich spalił, pedały pierdolone. I najlepsze jest to, że przyszło nowe takie samo, nie? Tylko że nie okrągłe, ale... I teraz tak, czy to ma taki bardzo duży wpływ na to, że się wyjebała kontrolka, że taki trochę chujowy mamy ciśnień olej? To nie znam. Hmm? Bo aż tak okrągłe to to nie jest, nie? Ale chuj. No i teraz ta, gdzie mamy tą ku- kurwę pompkę starą, bo miałem gdzieś i pierdolną, nawet nie będzie. Dobra. Tu mamy kurwa pompkę starą, będzie nowa. I powiem wam, że tu w środku nawet kurwa jest idealnie. No ale chuj wie, może to ta pompka już też wali w chuja. No imbus taki kurwa, powiem wam, powinien jeszcze działać. No ale chuj. Najśmieszniejsze jest to, co trzeba było zrobić, co trzeba było zrobić, żeby się do tej kurwy dobrać. <laughs> A jest ta. Serwotro, serwomaglownica wypierdoliła. To znaczy, chuj, to jest elektroniczna, przepraszam, a nie, a nie na serwie. Debil. I teraz kurwa mać tak. Co my tutaj mamy pod samochodami? A więc tu mać kurwa wyjechało wszystko i najśmieszniejsze jest to, że nawet nie wyciągnąłem tej pierdolonej miski, bo bym musiał cały pas przedni ściągać. Albo kurwa sanki, a że zimy nie ma, to na chuj mi sanki. No i tego, no i co mogę rzec? No niestety tu będę musiał kurwa po koszkotku co ma w środku posmarować dobrze palcami, żeby tutaj się kurwa olej nie cyskał. Ale rozpuszczalnik nitro jest, także ogarniemy. Najśmieszniejsze jest to, że będzie trzeba teraz tą kurwę tam zamontować, nie? Nie wiem kto, chyba jeszcze jak litra zrobię, to może wtedy zamontuję. Nową pompkę mamy, nowy gimbus mamy. Chuj, trzeba to będzie składać, nie? W każdym bądź razie wymiana tego, co tam, to, co się robi? W razie W jakby kto chciał ten magla, to mam na sprzedaż, leży se tu. <laughs> Bo jak ja to poskładam, to chyba wcześniej mówię, święty Mikołaj w zimie na sankach przyjedzie mi prezenty dać.
No nic, ogarnę. To jest normalnie moja cała ta szlachta, co mnie tutaj wspiera psychicznie. Ja to normalnie nie wyrabiam, nie? Jestem tak ujebany, jeszcze wzięła się pompa na mnie, zesrała oliwą na klatę. Hm. Chuju złoty. Tragedia, nie? Ale do ogarnięcia samemu. Tylko pamiętać, wazelinki potem jak dla geja, nie? Nie za dużo, nie za mało, bo będzie ciekło, nie? Hmm. Michael załamany, bo już chciałem silnik wyciągać. No ja to bym wolał silnik wyjebać, nie? Mniej roboty, tak wprawdzie mówiąc. Co tak, Michaelek, nie? Pierwszy raz w życiu polewasz, nie? W garażu. W sumie ja pierwszy raz w ogóle w garażu robię drina. Ale pies to jebał, nie? Święty Mikołaj też musi rozpakować prezenty do chuja. Dobra, składamy to, kurwa jego mać. Bo mnie blady świt zastanie.
No ja nie mam.
Tam są między fotelami. Teraz zaśpiewałem taką piosenkę zajebistą w kościele grał. Dobry Jezu, a nasz Panie. Pata się kurwa jak od Euro.
Tak jest, dziękuję.
Siostrzyczka, ta się kurwa robi. Piąteczka, nie ma lipy. Jobyk ta nie poskładał. He, kurwa. Ciągam jak gąbka wodę. Hehe.
Pasek się kręci.
Ładnie pracuje, równiutko. Tak sprawdzasz, czy silnik dobrze pracuje. Akurat na diesla jest pięknie.
Nie, gdzie te łapy myłam?
Wytrzyj, wytrzyj ładnie swetrem, wytrzyj, siostra, ładnie, ła, ja, ja, naturliś. Kurwa, dobry diesel, prawie trzysta najebane. I to książkowo jeździ.
To jest
Wypierdol do śmieci, już nie będzie potrzebny.
To jest inny imbus.
<laughs> Co się szyczka, zadowolona, nie? Kurwa.
Jadę to przepalić.
Jobych nie poskładał do chuja wafla. Ładnie pra...
Dobra, robię jazdę próbną, nie?
Ładnie cyka. Ty, książka serwisowa i za, zapisać olej, że jest wymieniony. A nie kurwa za dwa dni przyjedzie, że bo już żem przejechał.
Wszystko do Żyda idzie.
Ładnie pracuje. Bardzo ładnie. Jest kurwa gites. Ile żeśmy robili? Eee, od dziewiątej wieczór, którą mamy? Michael! Jaki czas mamy? Szósta, od dziewiątej. Dziewięć godzin. No kurwa. Domowym sposobem w dziewięć godzin. Pompa oleju wymieniona, gimbus pierdolony wymieniony. Michael sobie grzecznie pojedzie do domciu. Ja posprzątam ten...
A ja pojadę, ja.
A w sumie no tak. Czekaj, czekaj, bo ja tam jeszcze soczek mam mocy. Boziu jedyny tu ma książę soczek jeszcze. A co? Ach, moje kurwa, moje, moje dziubeczki małe. Teraz znowu kurwa Dila będzie jebała trzysta tysięcy bez gadania. Patrzcie się ładnie, a siostra tam kurwa pucuje. E, bo, bo, bo lakier zedrzesz. Lakier zedrzesz. Uważaj.
Dobra, jedziemy.
Chuja! A żarówkę to kto wymieni, kurwa? Moja była z dziećmi do chuja? Dawać tą żarówkę, jeszcze żarówkę wymienię. Nie ma, że mi auto z garażu wyjedzie, kurwa, niesprawne. Żarówka nie działa. Nie ma pierdolenia. Żarówkę dawać, póki jeszcze stoję o własnych siłach, kurwa mać.
Tak, zauważysz na pewno. A te dywaniki to nie wiem.
No. Kurwa mać. Żeby, żeby mnie auto bez żarówek wyjechało.
No to daj to.
Już bym kurwa zaraz batem zleję to.
Ściągaj to.
Dobra, czekaj, statyw.
No, żaróweczki już są wjebane nowe, kurwa, Pimi, kurwa, Teo. Ja ten kurwa burdel to będę chyba z tydzień sprzątał. Tak jest, kurwa, siostrzyczka, tak jest. Michael, czy król i władca jest zadowolony z tego wszystkiego?
Nie inaczej.
No, no właśnie. Papa, siostrzyczka.
Dobra, to dzisiaj.
Tu jeszcze dwumasa napierdala. Jak do dzisiaj? O której godzinie?
No na wieczór, jak ja
Ja będę w rejda jak coś.
A ona jedzie samochód myć, ona mówi, ona przyjeżdża.
A gdzie ma gruźlika? Dobra. Dobra. Jak coś, to ja będę Michael w rejda i tak, bo ja będę kostkę brukową układał.
Dobra, spoko.
Trzymajcie się. Daj mi znać, co jest grane. Kolejny klient zadowolony. To mnie cieszy. Rozjebane, a nawet nie chcecie wiedzieć, bo, mnie, bo ich taniej wyszło niż w Polsce. Haha. No i tak. Szósta rano. O dziewiątej wypożyczalnia samochodów jest otwarta, a ja muszę ten pierdolnik posprzątać. Także co mogę powiedzieć? Wyglądam tak, jak wyglądam. Cieplutko. Cicho, bo Audi do mnie wróciło.
E S P.
E S P! Dawaj tutaj go! Ładuję go pod kompa.
Ciąga do prawej, jak
Dawaj tu. E S P się zapaliło. Jeszcze szybko podepniemy pod kompa i zaraz zobaczymy, co jest grane. No i tak. Co mogę rzec? Audiczka już ogarnięta, zeskanowana, pousuwało błędy. Sprawdziłem w trybie live. Wszystko jest idealnie, troszeczkę tak jakby E G R nie domagał, takie coś jakby się nie domykał na sto procent. Eee, Pogazowałem, sprawdziłem wszystko i jeszcze raz szybko robi e, skan. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Prawdopodobnie furkę mogę kurwa oddać właścicielowi! Michael! Kurwa, tak jest! No. Jest dobrze. Także się ogarnie i jestem zadowolony.
A czemu teraz klika tego robi?
Siostrzyczka nie ma lipy, robi tutaj diagnostykę, kurwa. Cztery fakultety i pięć gwiazdek do umiejętności. No weź, że się...
pięć.
Powiedz, że jest najlepsza tutaj, nie?
sto procent.
Ale jeszcze się robi, czy nie? Ostatnie?
Save.
Dobra, zrobiło. No i teraz lecimy strzałeczką na dół, leć i patrz, czy coś wystrzeliło.
Na niebiesko.
Tak, jak coś wyjebało na niebiesko, to trzeba popatrzeć.
Nie ma, dziękuję.
Proszę bardzo. Siostrzyczka, rozjebałaś system.
Na czerwono.
Usunęłaś wszystko. Nie, to już wystarczy odpiąć po prostu kabel. Dzie- dzie- dziękuję bardzo.
Dziękuję, do widzenia, dobranoc.
Miłej drogi życzę.
Podejście numer dwa.
Buźka. Strzałeczka, Michael. No i zrobione. I to mnie cieszy. Ach, jak ja lubię mechanikę. Coś wspaniałego. Piąteczka, Michael! A więc tak, wszystko bangla. Co było przyczyną załączania się kontroli trakcji i skręcania w prawo? Otóż Michael, jak była ściągnięta maglownica, pokręcił sobie kierownicą w lewo i w prawo, bo mu się fajnie kręciło. No i okazało się, że mieliśmy dwa i pół obrotu w prawo i jeden obrót w lewo. A powinno być półtorej w lewo i półtorej w prawo. No i od razu wiedziałem, gdzie jest problem, więc odkręciłem z spodu dziesiątkę dwudziestoczterokątny Torx. Ściągnąłem z układu kierowniczego z maglownicy, przekręciłem raz w prawo, założyłem z powrotem, skręciłem, już błędu nie ma i wszystko jest ready. Także odhaczam robotę, dwie minuty zajęło i już audiczka zapierdala. Mamy siódmą rano, idę sprzątać ten safe, zdrzemnąć się z dwie godzinki i zapierdalać znajomemu kapitanowi ze statku, układać kostkę brukową. Także trzymajcie się cieplutko, pozdrawiam ja, czyli kurwa Salvadore, roboty garażowe u mnie. Cześć. Wzięli kurwa i pojechali już. No, jakby się kto pytał, to tam nie jest Tiptronic, tylko S-Tronic.
O kurwa, i trzeba teraz sprzątać ten pierdolony Bangladesz. Trzymajcie się cieplutko, pozdrawiam ja, czyli kurwa Salwadore i mój wyjebany garaż. Elo, cieplutko.